Męczysz się, starasz się i walczysz. I pokonujesz przeszkody. Gdy masz chwilę przerwy, gdy, gdy powalczyłeś, utrzymałeś jakieś dyscypliny, rutyny, rzeczy, które ulepszą twoje życie, zrobiłeś sporo, popracowałeś.
Praca.
Grind.
Real talk.
To jak skończysz tą pracę, tą ciężką pracę, to o czym myślisz?
Work. Work.
Co przychodzi ci do głowy?
No właśnie.
Jaka jest twoja nagroda?
O czym ty myślisz, ziomuś?
Gdzie szukasz tej nagrody? Czego chciałbyś? O co walczysz?
O dobry hejs.
Dlaczego tak bardzo się starasz?
Dobry hejs w Polsce.
Co tak naprawdę szukasz szczerze? Nie to, co myślisz, nie to, co chciałbyś szukać. Czasami pewni ludzie pracują ciężko, robią mnóstwo rzeczy na bazie tego, że chcą jakiś efekt, bo uważają, że ten efekt jest dobry, ale nie szukają tego naprawdę. Ich geny, ich ciało nie szuka tego, szuka czegoś innego. Więc jaka jest twoja pasja? Jaka jest twoja pasja?
Tytoń!
Tam jest twoja moc.
Tytoń!
Co daje ci radość, nawet jak jest próżne, nawet jak jest ego, nawet jak jest kompensacją.
Tytoń! Tytoń!
Młodzi mężczyźni często piszą mi, wiesz co, tak szczerze, ja chcę dziewczyny.
Tytoń! Tytoń!
Ja chcę dziewczyny. Myślę o tym.
Co pali tytoń?
Chodzi mi po głowie.
A nie jakieś kurwa kamelki, tylko kurwa Amsterdamer.
To jest prawdziwe. Zajmij się tym. I pewni ludzie mówią, ale to nie jest dobre, to jest za bardzo ego. Nie, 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 nie. Nie możesz odłączyć się od swoich genów.
O kurwa.
Nie możesz być świętym, być jakimś takim lepszym, że nie pragniesz takich niskich rzeczy, bo chcesz. Nie możesz odłączyć się od tego, jaki jesteś. Tak pragniesz te rzeczy. Z różnych powodów, z kompensacji, z braku, z traum. Tak pragniesz te rzeczy, pragniesz je.
Tytoń. Pragnę tytoń.
I to jest prawdziwe.
To jest prawdziwe.
I Bóg to uznaje.
It's real. Real tobacco, on to
Znaję.
Wie, skąd pochodzisz, tak podejrzewam.
posadził, kurwa.
Tak
No
Nie mówię za Boga,
podejrzewam.
ta, straight from Piątkowo, kurwa.
ale
Gr, gr.
Dokładnie.
<laughs> I nekla, kurwa.
wie, skąd pochodzisz.
Z nekli.
Wie.
Z dupy, kurwa.
Wie, gdzie cię ciągnie tak naprawdę. Nie udawaj.
Ciągnie fiuta.
Nie udawaj, że cię ciągnie gdzieś indziej niż cię naprawdę ciągnie.
Nie udaje. <laughs> Nie udaje w ogóle.
Nie udaje. <laughs> Nie.
Czy to jest krótkie? To gdzie cię ciągnie?
Tak.
Czy to jest głupie?
Tak.
Tak.
Czy to jest banalne?
Tak.
Tak.
Ale to jest prawdziwe.
O!
Dokładnie. Dokładnie.
I możesz się zająć czymś próżnym. Może ciągnie cię do pieniędzy. Chcesz bezpieczeństwo finansowe i pracujesz.
Kurwa, jebać.
Jebać to. Chcę tytoń.
Idź. Tam jest twój napęd.
Idę.
Tytoń.
To będzie cię zasilało.
<laughs> Idę po tytoń.
Takie masz geny, takie masz braki.
Tytoń mnie zasila, kurwa, moja babcia robiła dwie paki szlugów.
Wiesz, jaką ogromną siłę napędu masz?
I dalej żyje.
Jeżeli są jakieś braki w twoim, w twoim rodzie i były jakieś
Wiesz, jaką masz siłę napędu? Wiesz, jakie są braki?
P R kwadrat.
problemy i
Wiesz, jakie masz kurwa braki?
P R kwadrat.
chciałbyś, żeby było inaczej, chciałbyś wreszcie poczuć jakiś dostatek, albo
Chciałbyś? Chciałbyś, chciałbyś poczuć kurwa?
Ona dba o P R, ja ją biorę na kwadrat, P R kwadrat.
siłę, albo cokolwiek. To jest napęd. Idź.
To jest napęd.
Bądź prawdziwy.
Idź.
Tył napęd.
Idź.
Jak będziesz szedł, to tam się sprawdzi
Be, jak będziesz szedł.
Jak się podchodzi do kobiet?
twoje serce.
Od tyłu.
Od tyłu.
Bóg wie, gdzie będziesz szedł
Nie.
Nie.
i nawet chce cię pokierować w te twoje próżne miejsca.
Od przodu. I mówisz jej, wyrucham cię od tyłu.
Tak podejrzewam.
Nie, daj z tej kurwy bakuda po prostu.
Nie jestem jakimś, nie wiem, prorokiem, który mówi za Boga, ja nie mówię za Boga.
Jak chce bakuda, to jest twoja.
Przekazuję moją opinię.
Jak nie chcę, to i tak nie
Z moich
A jak nie chce
była ona.
doświadczeń, z tego, co widziałem.
bakuda, to jest moja.
Jak nie chcę, to jebać się.
To Bóg wiele razy popycha nas w to próżne coś.
Dokładnie.
Tak, ja wiem, że ty to chcesz, nie możesz uciec od tego.
Tak. Nie możesz od tego uciec.
To jest to, jaki jesteś.
To jest to, jaki jesteś.
Takie geny są.
Tak. Jesteś ćpunem, rozumiesz?
No jak wypierdalam dwa koła na weed i potem nie mam co jeść, taki jestem po prostu.
Nie możesz się odłączyć od swojego rodu.
Bóg jest ze mną.
Nie możesz być kimś innym, bo chcesz.
Nie możesz być kimś innym.
Nie.
Nie jesteś taki.
Jesteś taki.
Z tego rodu jesteś.
Jesteś z rodu ćpunów.
Jesteś nimi. Jesteś swoimi przodkami.
Jesteś ćpunem. Oni ćpali inne rzeczy.
Oni podjęli różne decyzje, zrobili mnóstwo rzeczy, mieli różne talenty.
Oni chlali. A my
Tak, mieli różne talenty.
Zadziałali na różne sposoby.
mamy bekut, tytoń, pycha.
I ukształtowali ciebie. Uformowały się takie geny poprzez miliony ludzi przed tobą. Jak bazujesz na tym,
Miliony!